Witamy Państwa po przerwie w programie Biznes to Ludzie. Dzisiaj naszą gościną je, gościnią jest Joanna Makowiecka-Gatza. Rozmawialiśmy przed przerwą o Harvardzie i chciałbym zamknąć ten temat takim pytaniem, jak się zmieniło twoje spojrzenie na, na przywództwo po tym kursie? Jedną rzecz już powiedziałaś o tym zwolnieniu.
Um, <clears throat> um, tak jeszcze, żebyśmy się dobrze zrozumieli. To jakby nie, tempo życia i, i to biznesowe, ono się nie zwolni.
Mhm. Mhm.
E, I my też musimy tą zwrotność i szybkość zachować i, i, i tego się nie da e, zrobić inaczej, ale myślę, że sposób podejścia do takiej rozmowy, procesu podejmowania decyzji i, i, i otaczania się ludźmi, którzy, wiele się o tym mówi zawsze, prawda, żeby mieć w, w, wśród swojego grona i otoczenia ludzi, którzy są czasem niewygodni. Chcemy, uważamy, że tak należy, bo jakże to jest mądre.
Bez potakiwaczy, ale tych, co...
Tak, ale to, to jest niewygodne, to spowalnia. I, i natomiast jestem przekonana, że to jest szalenie ważne. Mi udawało się ostatnie lata pracować z ludźmi, którzy byli dla mnie niewygodni, a niezwykle ich ceniłam. A, ale jest to, trzeba o tym zawsze pamiętać, więc to jest jedna rzecz, którą na pewno, którą na pewno sobie tak jeszcze ugruntuję. Kolejna, myślę, taka trochę let it go, na takiej zasadzie um, um, jesteśmy, to co mówiłam, sumą naszych doświadczeń. Jeżeli moja kariera dotychczasowa była, ja mam bardzo dużo inicjatywy i, i zawsze miałam, i zawsze mi się chciało. Ale nie można zrobić wszystkiego i nie można być wszędzie perfekt. Więc trzeba wybierać swoje bitwy, mądrze gospodarować zasobami, które się ma, bo one nie są niewyczerpywalne. I to jest taka, myślę, i w tym sensie, to co już powiedziałam, jakby budować wokół siebie ludzi, zespoły w oparciu o ludzi, którzy myślą inaczej niż my, ale którzy też pozwolą nam, żeby, żeby, ten, żeby ta łódź płynęła w sposób stabilny. A mówię to jako były wioślarz, więc... <laughs>
Okej. To ja teraz bym troszeczkę zmienił wątek, bo analizując twoją karierę, troszeczkę rozmawiając wcześniej, wiem, że masz dużo doświadczenia w sytuacjach, kiedy trzeba firmy zmieniać, restrukturyzować, ciąć koszty. No a kiedy rozmawiamy o przywództwie, no to przywództwo bardzo często wiąże się z zaangażowaniem, tak? Zaangażowaniem ludzi, z jakąś pozytywną motywacją. I teraz no, fajnie jest rozwijać nowe biznesy, nowe firmy, inspirować ich wizją, misją, nowymi klientami, nowymi projektami. No ale jeżeli mamy tą odwrotną sytuację, tak? Deinwestujemy, są cięcia etatów, tak? Są, są mocne cięcia kosztów, to jak w takich warunkach budować zaangażowany zespół?
Ja myślę, że jest kilka rzeczy. Pierwsza to jest autentyczność. I ja tą autentyczność rozumiem w taki sposób, że, że ludziom trzeba mówić, co i dlaczego chcemy zrobić. Ja w tych swoich doświadczeniach zawsze dbałam o to i jeżeli człowiek jest przekonany do tego, co chce zrobić, wyjaśni dlaczego, no i ma jakby przyzwoite i nie ma drugiej agendy, ma, ma, ma przyzwoite y, y, założenia i nie ma y, przyzwoite w tym sensie, że, że mając szacunek do innych. E, to to, co robimy i nawet bardzo trudne decyzje, a, a, a rzeczywiście takimi procesami y, zarządzałam w przeszłości, y, to jest spójne w, w tym przekazie i w, i w czynach, które, które temu towarzyszą. Będąc na czele takiej zmiany, konieczna jest komunikacja i o niej znów bardzo wiele się mówi, tylko to jest moja refleksja, że często liderów widzimy na tym początku drogi, to znaczy co należy zrobić, nawet bardzo trudna, trudna komunikacja o wielkie redukcje i tak dalej, i tak dalej. Trzeba mieć grono ludzi wokół siebie oczywiście, które, które z nami <laughs> będzie realizowało ten nawet ciężkie zadanie, bo samemu się nie da wszystkiego zrobić. Ale obserwuję, że w pewnym momencie nawet te najtrudniejsze decyzje, które są zakomunikowane dobrze, przychodzi moment pomiędzy rzeczywistością a tym, o czym się mówiło. Rzadko kiedy, tak naprawdę nie pamiętam procesu, kiedy świetny plan był w pełni do, dowieziony. I to jest moment, kiedy ta percepcja jest najtrudniejsza, to znaczy rzeczywistość i plany. I wtedy zazwyczaj prezesów nie ma, bo zajmują się innymi rzeczami. To jest dla mnie jeden z takich wniosków też na przyszłość, że to jest moment, kiedy Ta różnica pomiędzy tym, co projektowaliśmy, nawet najtrudniejszym obrazkiem, a potem rzeczywistość, która często jest jeszcze trudniejsza niż, niż nam się wydawało, bo, bo zazwyczaj tak jest, to to jest moment, kiedy trzeba po prostu być na bieżąco i w sposób ciągły dostosowywać swoją, swoje plany. Czy sposób działania, może w ten sposób, czyli komunikacja, komunikacja, komunikacja. I taka... I nie banie się tego, że, że, nie, że, że, że jest, są pewne odchylenia od tego, co, co zakładaliśmy, bo tak jest. Często myślę, że, że, że tu jest największy problem, że powiedzieliśmy, że będzie tak, no życie pokazało co innego, jeszcze coś innego nas zaskoczyło. Zazwyczaj jak się robi trudne procesy restrukturyzacyjne, um, to jest dużo złych wiadomości, które nas zaskakują, których nie przewidzieliśmy. No i nie można zamykać oczu, że ich nie ma. Re- lepiej powiedzieć, słuchajcie, a jeszcze tu nas to i to zaskoczyło, nie przewidzieliśmy tego. I, i myślę, że liderzy mają z tym największy problem, bo powiedzieliśmy, że jakoś ma być, prawda, był plan i zaczyna być brak komunikacji. Ludzie wtedy e, zazwyczaj podejmują decyzję o tym, że już nie chcą być na tym okręcie. A to są ci, których potrzebujemy.
Mhm. Właśnie mówiąc o tych, o tym, o ludziach, których potrzebujemy, są takie dwa modele, czy dwa podejścia do redukcji zatrudnienia. Jeden to jest taki, wszyscy jesteśmy solidarni i zamiast zwolnić trzydzieści procent załogi, obetniemy sobie wszyscy pensję. O, ileś tam procent. To jest taki skrajny przykład, tak? No bo pewnie zawsze są jakieś miksy.
Mhm.
I to jest takie apelowanie do tego, że jesteśmy jednym zespołem, od siebie zależymy. Ale to powoduje, że tak naprawdę nikt nie jest do końca szczęśliwy, tak? A te gwiazdy uważają, że jak to... A drugi to jest jednak, myśląc o drugim ekstremum, no to jest mocne cięcia, żeby ci, co zostają, byli gotowi od razu wejść w jakieś nowe buty, nowe projekty. Co twoje doświadczenie w takich projektach mówi? Które z tych, czy, czy, czy mogą oba te modele podejścia działać?
Ja myślę, że ten element solidarnościowy, on może działać, dam przykład. Podczas kowida ja zarządzałam firmą w branży budowlanej, gdzie Nigdy nie zatrzymaliśmy swojej działalności. To znaczy projekty w Polsce akurat, bo było różnie w Europie, ale w Polsce jakby była formalnie czy prawnie dopuszczana kontynuacja działalności. Co oznacza, że gro naszej załogi pracowała na projektach. Na projektach, w których tak samo jak my wszyscy, nikt nie wiedział, z czym się ten COVID będzie wiązał, prawda? Było zagrożenie życia i tak dalej, i tak dalej. Więc um, lockdown dotyczył pracowników biura, pracownicy na budowach, nasza kadra cały czas pracowała. W jakichś modelach zastępczych, prawda, no tutaj robiliśmy różne e, zabiegi, e, no ale faktycznie pracowali. I my wtedy zdecydowaliśmy się z, z moim wiceprezesem, że my wrócimy do pracy. I to był ten taki, co nam przyświecało, a właśnie ten element solidarnościowy. Bo skoro gro naszych pracowników, a jesteśmy jednak tutaj solidarni, e, funkcjonuje w zapewnieniu oczywiście najwyższych standardów higieny i tak dalej, i tak dalej, ale funkcjonuje, to to jest dla mnie dobrze rozumiana solidarność. W tym sensie, że, że no my jesteśmy razem, tak? Jakby dbamy o was wszystkich, i, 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 no ale jednak mamy to poczucie solidarności. Natomiast jeśli chodzi o e, takie podejście, jeżeli model biznesowy się zmienia, to my nie jesteśmy w stanie utrzymać tej samej ilości osób, um, e, obcinając pensję o połowę chociażby. Oczywiście to jest do zrobienia matematycznie przez jakiś krótki okres czasu, ale efektywność tejże organizacji nie może równać się z podobną, która...
Czyli krótkotrwały kryzys, ok, taki zabieg, zmiana transformacyjna, nie, nie ma na to okazji.
Tak, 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 tak.
Mhm. Ta rozmowa się świetnie rozwija, ale my jesteśmy niestety ograniczeni czasem antenowym. E, szybka, kilkunastosekundowa zapowiedź fajnej lektury dla e, lidera, liderki.
Ja ostatnio przeczytałam sto case'ów na Harvardzie <laughs> i myślę, że one są świetną i są dostępne zresztą dla, są dostępne dzisiaj, tak, bo to jest akurat plus wielki. Natomiast tak, jeśli chodzi o książki, to poleciłabym Petera Attię, czyli to życie outlive, czyli to życie długowieczne. A dlaczego ta książka? Dlatego, że ja uważam, że jeżeli my nie dbamy o swoje zdrowie, o swoją kondycję fizyczną, psychiczną, A ta książka właśnie dotyczy takiego holistycznego podejścia, no to będzie to miało wpływ na nasze życie, na to, jakimi jesteśmy przywódcami, jakimi ludźmi, jakimi jesteśmy partnerami w swoim życiu, jakimi jesteśmy rodzicami, więc trzeba dbać o siebie.
Dziękujemy pięknie tym pozytywnym akcentem. Drodzy widzowie, liderzy, liderki, inwestujcie w swój rozwój. Jak się uda, to na Harvardzie, czytajcie case'y i oglądajcie Biznes to Ludzie już za tydzień.
I oczywiście dbajcie o siebie.